Hejka, jestem Gabi, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj w Brawl Stars czeka na nas koniec lata potworów i zacznie się sezon trzeci, a to oznacza nowy karnet, nową postać, czego naprawdę nie mogę się doczekać. Jeżeli jeszcze nie wiecie, jak będzie wyglądać nowa postać Colette oraz jak będzie działać jej mechanika, to tutaj Wam zostawię odnośnik do filmu, który właśnie nagrałam dla Was. A ja dzisiaj kupię nowy karnet, karnet za sezon trzeci. Zobaczymy sobie mniej więcej, jakie są nagrody za każdy poziom. Otworzymy sobie również skrzynki z poprzedniego sezonu, a nuż wypadnie nam nowa postać, więc wydaje mi się, że dzisiaj przed nami same przyjemne rzeczy. Ja już nie mogę się doczekać, jak widzicie, została tylko minuta, troszeczkę ponad minutę do końca sezonu i czekamy na nowy karnet. Zrobimy sobie takie huczne odliczanie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i witamy w Starr Parku! A dokładnie to w Parku Star, jakby co. Mamy, moi drodzy, trzeci sezon i na samym starcie, tak jak było mówione w sneak peeku, mamy Poco Stara, czyli nowy skin do Poco. Już na drugim poziomie mamy mega skrzynkę pierwszą, więc bardzo dobrze. Pieniążki zawsze mi się przydadzą. I odznaki na dziesiątym, moi drodzy, już poziomie. Na sneak peeku było widać, że te odznaki są na samym końcu, na siedemdziesiątym, chociaż ja też nie patrzyłam tak bardzo szczegółowo na te poszczególne poziomy. Ale tutaj mamy pakiet odznak tylko że w tym kupowanym karnecie, nie w tym darmowym. Wcześniej w tym siedemdziesiątym poziomie był darmowy karnet. Jak widzicie, osiemnasty poziom oznacza kolejną mega skrzynkę. Na dwudziestym jest ta darmowa mega skrzynka. Tutaj jest bardzo dużo zwykłych skrzyneczek i na trzydziestym poziomie, tak jak widzicie, mamy nową postać, czyli Colette. Wydaje mi się, że jeżeli dzisiaj z tych dwudziestu skrzynek nie uda mi się jej wydropić, to na pewno uda mi się wbić trzydziesty poziom, ponieważ w ostatnim sezonie udało mi się wbić siedemdziesiąt poziomów na jakieś cztery tygodnie chyba przed końcem sezonu, więc całkiem spoko. Udało mi się wbić jeszcze dwadzieścia dodatkowych skrzynek, a to, moi drodzy, oznacza, że naprawdę te zadanka nie są jakieś ultra trudne. Dajcie znać, czy Wam udało się wbić siedemdziesiąt poziomów w drugim sezonie w lecie potworów. Lecimy dalej, moi drodzy. Zaczynają się od trzydziestego pierwszego poziomu odznaki do Colette. No i powiem Wam szczerze, że troszkę smutne jest to, bo Colette jest cała biała, to znaczy ma włosy białe i ma bardzo jasną karnację, więc no jeżeli są jakieś takie złe odznaki, to to fajnie wygląda, bo jest czerwona buzia, ale ogólnie te odznaki są bardzo takie białe. Tutaj jest jednak fajnie, bo jest ten y, widoczny koło oka rumieniec. No dobra, jednak, jednak mi się to bardzo podoba. Ale gdzie jakieś mega skrzynki? czterdziesty piąty poziom mamy mega skrzynkę darmową i czterdziesty ósmy mega skrzynka z karnetu. Kolejne odznaki, kolejna darmowa mega skrzynka, pięćdziesiąty piąty pięćdziesiąty piąty poziom. Za sześćdziesiąty mamy darmową skrzynkę i za sześćdziesiąty drugi mamy w tym aktywowanym dodatkowym karnecie. Dużo odznak, tutaj już od sześćdziesiątego, nie, od pięćdziesiątego szóstego mamy już co poziom nagrodę, a to jest bardzo fajne. No i jak widzicie, za siedemdziesiąty poziom mamy y, dokładnie tak, pakiet odznak darmowy w karnecie darmowym oraz skina do Colette, czyli Trixie, diabelska Colette, mamy w karnecie zadymiarskim tym aktywowanym. Wydaje mi się, że ten karnet dużo nagrodami nie odbiega od tego sezonu drugiego, ale moim zdaniem jest bardzo fajny. Dla samej Colette naprawdę wydaje mi się, że warto go kupić. No i pozostałe nagrody, czyli bardzo duża ilość pieniążków, bardzo duża ilość skrzynek, z której ostatnio wypadło mi, uwaga, trzynaście przedmiotów, albo dwanaście, już nie pamiętam, ale mimo wszystko to jest bardzo duża liczba i wydaje mi się, że naprawdę taki karnet warto zakupić. Mówię to z własnego doświadczenia, więc moi drodzy, teraz aktywujemy karnet zadymiarski. Ja kupię sobie tą zwykłą wersję za sto sześćdziesiąt dziewięć gemów, tylko muszę je doładować. I mamy, moi drodzy, gemy. Przechodzę szybciutko do karnetu i kupujemy, moi drodzy. Na pewno chcę kupić karnet, koniecznie. Jest odblokowany karnet zadymiarski, więc, moi drodzy, teraz będziemy już wbijać tokenki właśnie na nowym karnecie. Ale dziwnie tak oglądać tylko trzy misje. Zazwyczaj tych lista misji jest naprawdę długa i tutaj tych misji jest dużo. Jeżeli macie karnet, to jest ich jeszcze więcej, więc mega dziwnie się to ogląda. Zagramy sobie na pewno El Primo i zagramy na zbiorze klejnotów, ale na samym początku przejdźmy jeszcze do poprzedniego sezonu, czyli tutaj, bo mamy do odebrania dwadzieścia dużych skrzynek, które udało mi się wbić ponad ten siedemdziesiąty poziom. Każda skrzynka jest za pięćset żetonów, więc wydaje mi się, że liczba dwadzieścia to naprawdę dobrze. To tak jakbym chyba zdobyła z dziewięćdziesiąty poziom, o ile właśnie nie byłoby tej gradacji żetonów. Dobra, moi drodzy, otwieramy pierwszą dużą skrzynkę. W sumie to już tylko są te duże skrzynki. <laughs> W niej niestety nic ciekawego nie ma. No, na samym początku mamy tylko monetki. Czy uda mi się coś innego wydropić niż te monetki? Ale w sumie sama ta kasa mi się przyda. Jak ja dropię praktycznie średnio po sto monetek w każdej skrzynce, sto razy dwadzieścia to mamy dwa tysiące monetek, więc na pewno mi się to przyda, bo zbieram na złotego skina, tak jak już Wam jakiś czas temu mówiłam. Zostało mi już tylko piętnaście sk- trzysta monetek. Czemu tak dużo? Dobra, <laughs> nie czemu, tylko niech będzie jak najwięcej tych monetek. Serio, bo mi tak bardzo na nich zależy. A tutaj cały czas jest już naprawdę dużo. Czyżby to była Colette? Jeżeli to będzie Colette, to naprawdę moje szczęście jest giga duże. <laughs> No niestety nie. Ale mamy gadżet do Mortisa. Jest to mój drugi gadżet do Mortisa, łopata przetrwania. Mortis przeładowuje szybciej przez cztery i pół sekundy. Ja Wam jeszcze piszę na kanale odcinek z testowania tych moich sześciu dodatkowych przedmiotów, bo sześć pierwszych przedmiotów, które wydropiłam za karnet z poprzedniego sezonu, już dodałam na odcinek, ale została mi jeszcze druga część tak jakby tego testowania, więc to na pewno się pojawi. I właśnie w tej pierwszej części testowałam gadżet do Mortisa, no a ten będziemy oczywiście musieli jeszcze sobie kiedyś przetestować, ale to już na spokojnie. jedenaście skrzyneczek dużych mi zostało. Nie, no nie mogę! No dlaczego mi to robicie? Uwaga, Jezu, jak to będzie kol... <laughs> Mamy Star Power, moi drodzy. I to Star Power do Brocka. Ja Brockiem bardzo lubię grać. Mamy rakietę numer cztery, czyli wiadomo, Brock ma trzy rakiety, a to jest dodatkowa rakieta, dodatkowy pocisk, co jest bardzo fajnym, moim zdaniem, yy, supermocą, nie gadżetem. Lecimy, moi drodzy, z kolejną skrzynką. Zostało mi już tylko dziesięć. I jak już mieliśmy dwa nowe przedmioty, no widzicie, co jest grane. Ja nie wiem, co się dzieje na tym moim koncie. Uwaga! No dlaczego? Dlaczego nie Colette? Mamy drugą już gwiezdną moc, tym razem do Barleya. Dodaje sto czterdzieści punktów obrażeń na sekundę do ataku Barleya. Powiem Wam szczerze, że ta gwiezdna moc brzmi ciekawie, ponieważ dodaje na sekundę, więc jeżeli wyrzucicie raz, jak wiecie, Barley zostawia za sobą jeszcze taki ala wylany szlam, więc ciekawa jestem, czy właśnie to też zadaje więcej obrażeń. Będziemy musieli to koniecznie sprawdzić. A zostało, moi drodzy, już tylko osiem skrzyneczek do otwarcia. Tutaj mamy monetki. Monetek kompletnie nie żałuję. Nie, no ja nie mogę, no zawał serca, jest godzina jedenasta, a ja będę miała zawał serca, uwaga. <laughs> Drugi gadżet, czyli już mamy dwa Star Powery i dwa gadżety. I teraz mamy komplet do Barleya. Mamy mikser lepkiego syropu i ten gadżet, szczerze powiedziawszy, już widziałam w grze bardzo często i moim zdaniem jest bardzo fajna ta maść spowalniająca. Mnie często to denerwuje, więc na pewno jeżeli będę grała częściej Barleyem, a muszę zagrać nim częściej, bo ostatnio gram nim naprawdę rzadko, to ten gadżet na pewno będę stosować. Lecimy, moi drodzy, dalej. Sześć skrzyneczek już tylko zostało, a ja już cztery przedmioty miałam. Nie wiem, co jest grane dzisiaj, naprawdę. To szczęście to powindowało tak do góry. Moi drodzy, już trzy skrzyneczki tylko. Uwaga, tutaj mamy monetki. Monetek naprawdę dużo mi leci. No teraz mało akurat. Ostatnia skrzynka. Ostatnia już? I to już jest koniec? Nie, jeszcze jedna, źle policzyłam. Ostatnia duża skrzynka. I co będzie w tej skrzynce? Uwaga, trzymam kciuki, żeby była Colette. No niestety, same monetki, ale wydaje mi się, że jak na dwadzieścia skrzynek yy, i wydropienie czterech nowych przedmiotów, to jest naprawdę ultra szczęście. Colette obecnie w tym pierwszym sezonie jest legendarna, więc naprawdę jest niewielka szansa, żeby ją wydropić. No a szansa na wydropienie gadżetu jest prawdopodobnie dwa procent, Star Powera jeden, mam nadzieję, że się nie mylę. Mm, więc kompletnie się nie dziwię, że wypadły mi cztery przedmioty zamiast legendy, która ma tam, wiecie, po przecinku bardzo dużo, więc jest naprawdę mała szansa, żeby ją wydropić, ale to nic, moi drodzy, bo trzydziesty level jestem w stanie spokojnie wbić w karnecie. To na pewno nie będzie dla mnie jakimś dużym wyzwaniem, a przy okazji będzie dla Was kolejny odcinek, więc ja jestem mega szczęśliwa. Przejdźmy sobie do pierwszej misji w sezonie, czyli mamy El Primo i zbiory klejnotów. I ja lecę do gierki. Ale ta muzyczka jest super. Tum, tum. A czemu mam awka w drużynie? I mam źle ustawione coś? Dobra, teraz już chodzę prosto. Nie wiem, czy to była kwestia tego, że tam na mapce coś było zbugowane.
A czemu ja jestem taka słaba? Wbiłam się tam w Jackie i kompletnie nic jej nie zadałam. Dobra, teraz powinniśmy sobie poradzić. To Jackie jest jakaś O P totalnie, nie mogę w ogóle do niej podchodzić. O, tu jest bardzo duża ilość gemów. Ja muszę tutaj ją pokonać jakimś cudem. No nawet ult mi nie pomógł, nawet ult. Ona jest jakaś przepotężna, serio. No i jak widzicie, ta gierka już się kończy. No i chciałabym tu właśnie kogoś zniszczyć. Już byłam bliziutko naciśnięcia ulta, ale niestety się nie udało, moi drodzy. Pierwsza gierka w nowym sezonie niestety przegrana, ale ja się, moi drodzy, nie poddaję. Lecimy do kolejnej. Ostatnio mi się wydaje, że jak gram El Primo, bo też u siebie robiłam zadanka jeszcze z poprzedniego sezonu, to że El Primo mi się gra naprawdę ciężko, albo ja po prostu jakoś nie potrafię nim grać. To znaczy, no nim trzeba bardzo blisko podejść, a ja nie zawsze tak potrafię. No właśnie, nie no, B nie jest dobrym pomysłem do atakowania, ale może tam Pamka? Dobra, jak zniszczymy Pamkę, to będzie super, bo dostaniemy gemy. Ten gościu też jest w naszym zasięgu. Okej, mamy opanowany środek, więc już jest super. Ja zbieram kolejne tutaj kile do zadanka. Bi, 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 super! Już mam siedem, więc fantastycznie, tylko teraz nie zginąć od tej Pamki. Ale czemu ona tak sobie chodzi do mnie? Nie wiem, czy to było mądre? Ja też fantastycznie tu trafiłam, bałam się, że ona nie będzie chciała odchodzić. Dobra, skupmy się na tym, że muszę zdobyć jeszcze dwa klejnociki. Dobrze, bardzo ładnie kiełek i nawet mi zostawił te klejnociki, czyli, moi drodzy, to jest naprawdę dobry gracz, będzie wlatywał tutaj Daryl. O, jak, <laughs> jak ładnie mnie tutaj odgrodził, mogę sobie na spokojnie siedzieć. Moi drodzy, łatwiutkie zwycięstwo, nie powiem, że drużyna mi troszeczkę pomogła, ale gwiazda gry jest tylko jedna, pamiętajcie. Ile mi się udało pokonać przeciwników? Uwaga, tylko trzech niestety, więc muszę pokonać jeszcze czterech. No i mamy pierwszą wygraną, El Primo. O, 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 El Primo, El Primo, El Primo! Kurczaki, dwa El Primo się tutaj zniszczyły. Dobra, myślę, że jak Kiełek będzie zbierał gemy, to będzie bardzo dobrze. No jedyny problem jest taki, że on ma właśnie niewiele życia, jak, życia i jak Leon wbije... Dobra, ja muszę uciekać. Muszę uciekać. Nie wiem, czy dobrze uciekłam w dobrą stronę. To chyba nie był dobry pomysł. <laughs> Tutaj ich było tak dużo, że masakra. No niestety przynajmniej mam kolejne pokonanie przeciwników do zadanka. No jak mi wyskoczył! Kompletnie się go nie spodziewałam tutaj. Woo! czterdzieści H P! Nie wiem, co tu się podziało. No i nawet takim wyłapywaniem jestem w stanie tutaj dużo zrobić. Ten Dynamike, nie wiem, co on kombinował. Mógł to zużyć dużo, dużo lepiej. O, tu siedzi, tu siedzi, tu siedzi, tu siedzi, gościu! Łatwiutko, moi drodzy. Nie no, ten Dynamike już mnie denerwuje. Strasznie mnie denerwuje. No i easy, moi drodzy. Już mamy wygrywanko. Koleżka jeszcze chce do nas iść, ale go szybciutko pokonamy. Dobrze! jedenaście gemów, więc już tylko czekamy na koniec. Ja nigdy nie potrafię czekać. Jak widzicie, mamy wygranko. Wydaje mi się, że spokojnie pokonałam te dwie osoby, chyba mi tam zostały.
Tak jest, tak więc mamy pierwsze zadanie wykonane na moim koncie, a dzięki temu, że zagrałam chyba trzy albo cztery gierki, odblokowaliśmy już trzy pierwsze poziomy. No i mogłabym otwierać te nagrody, tylko że ostatnio jak otwierałam, odbierałam karnet, a raczej poziomy z karnetu, no to już miałam te dwa chyba pierwsze odebrane i troszeczkę mi było smutno, że wiecie, mam w odcinku, że odbieram od zerowego do siedemdziesiątego poziomu, a jednak nie miałam od zerowego, bo już te dwa pierwsze poziomy miałam odebrane, więc tym razem Pokostara i tą dużą skrzynkę i w sumie wszystko, co jest tutaj, zostawię sobie na otwieranie dopiero za jakiś może miesiąc, dwa miesiące? No, ja szczerze powiedziawszy nie wybiegam jeszcze tak daleko w przyszłość, ale na pewno troszeczkę czasu to zajmie. W dzisiejszym odcinku kupiłam nowy karnet, z którego jestem mega zadowolona. Już nie mogę się doczekać wbijania kolejnych poziomów. Z dwudziestu skrzynek udało mi się wydropić dwa nowe gadżety i dwa star powery. Niestety nie udało mi się wydropić Colette, ale mimo wszystko cztery przedmioty z dwudziestu skrzynek to jest naprawdę super wynik. A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, to by było na tyle. Zapraszam Was do opisu tego filmu, gdzie znajdziecie linki do mojego Instagrama oraz TikToka, na których jestem mega aktywna, więc serdecznie Was zapraszam. A ja na dzisiaj będę się już z Wami żegnać. Trzymajcie się. Pa, pa!